Ja jestem zdania, że to zależy od indywidualnych okoliczności, jakie różne osoby mają. Na pewno dobrym wariantem jest podejmowanie studiów w filii Uniwersytetu Białostockiego w Wilnie na tych kierunkach, na które studia są prowadzone, zwłaszcza studia powiedzmy licencjackie i wyjazd na magisterkę do Polski wtedy, czyli 3 lata w Wilnie, 2 lata w Polsce, bo dobrze jest w różnych miejscach, na różnych uczelniach. Tak się dzieje na Zachodzie, że mobilność studentów jest duża, czyli ja uważam, że to jest dla nich duża szansa, że mogą pierwszy stopień skończyć w Wilnie, na drugi stopień i wszyscy ci, którzy z dobrymi wynikami kończą pierwszy stopień w filii, to potem dostają stypendia na studia w Polsce, także nie ma problemu tego utrzymania potem w trakcie studiów, więc to jest dość dobry model. Ale dzisiaj kilka osób powiedziało, że one chcą natychmiast po maturze wyjechać, bo chcą się usamodzielnić, wyjechać z domu. No, takie wybory też mogą być. Nie można powiedzieć, że taki jest lepszy niż inny.